Nowy samochód. <laughs>
A może opuścimy dach?
O kur...
Czy wszyscy gotowi?
Gotowi!
Gotowi.
Gotowi! Uwielbiam nasze auto.
O Samochód dziwnie się zachowuje.
Aha.
Co to, tato?
Gówno.
Pojedźmy do warsztatu dziadka psa.
Dobry pomysł, świnko.
Dziadek pies prowadzi warsztat. Bardzo dobrze naprawia samochody.
Ojej, tato świnko, twój samochód jest uszkodzony.
Możesz to naprawić, dziadku psie?
Tak.
Szkoda, pa!
Spokojnie. Na czas naprawy pożyczę wam ten samochód.
Hurra! Dziękuję, dziadku psie.
Chcecie opuścić dach?
O tak, proszę!
Trzeba tylko nacisnąć czerwony guzik.
Jakie sprytne urządzenie.
O!
Jak wrócicie, samochód będzie już gotowy.
Peppa i jej rodzina podziwiają.
Gówno.
Ileż tu przeróżnych przycisków.
Do czego służy ten zielony guzik, tatusiu?
Sprawdźmy.
Magiczne szyby! <laughs> Tato, spraw, żeby magiczne szyby się schowały.
O,
Do czego jest niebieski
nie wiem.
guzik?
Sprawdźmy. Ojej.
Uwielbiam ten nowy samochód. Możemy go zatrzymać?
Nie, nie możemy, Peppo. Pożyczyliśmy go tylko na dzisiaj.
O!
O, zaraz będzie padać.
Tak, trzeba zasunąć dach. Jej, który to guzik rozkłada dach? Ojej, ojej.
Nowy samochód opryskał tatę świnkę wodą.